Cześć moi drodzy. Chciałbym powiedzieć wam coś bardzo ważnego, dlatego prosiłbym, abyście obejrzeli tego TikToka do końca. Jadąc dzisiaj do pracy autobusem, byłem świadkiem bardzo niemiłej sytuacji, w której to przysłowiowy Seba wraz ze swoją równie wygadaną dziewczyną w wulgarny sposób obrażali dwie siedzące naprzeciwko nich dziewczyny. Nie będę przytaczał tych epitetów, bo nawet nie przejdą mi przez gardło. Domyślam się, że męskie ego Sebusia zostało rozwścieczone dosyć nietypowym, a nawet lekko kontrowersyjnym wyglądem dziewczyn. W pewnym momencie myślałem, że po prostu rzuci się na nie z łapami. Na szczęście zdążyły wysiąść na przystanku. Ludzie, kurwa, odpierdolcie się od tego, jak ktoś wygląda, czy jest gruby, czy chudy, jaki ma kolor skóry, kolor włosów, nie wiem, kolor majtek. Skupcie się na własnym życiu i doprowadźcie do takiego stanu, który sprawi, że przestaniecie wsadzać nos w cudze życie. Zajmijcie się, kurwa, swoim życiem. Teraz ta sytuacja skończyła się w miarę łagodnie, ale kto wie, co by się mogło stać, gdyby dziewczyny nie wysiadły. Seba może by je pierdolnął tak, że zabiłby na miejscu. Żyjcie i dajcie żyć innym ludziom. Pozdrawiam.